Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. W dzisiejszym filmie chciałbym wam zaprezentować stworzoną przeze mnie jaskinię do gry Boulder Dash, zatytułowaną Czarci Bór. Cechą charakterystyczną tej jaskini jest obwodowy tunel, w którym przemieszcza się spora ilość duszków. Diamenty są dość luźno rozrzucone po całej jaskini, zaś żeby zdobyć ich wymaganą ilość do przejścia, musimy jeszcze zniszczyć co najmniej dwa motylki. Dodatkowym utrudnieniem jest um, zamurowane wyjście, ale jak widać kolega Robert, którego demo tutaj oglądamy, już sobie z tym poradził, bo znajduje się ono w prawym dolnym rogu jaskini. Co jeszcze mogę dodać? Kolorystyka nawiązuje do tytułowego Czarciego Boru. Zawsze staram się, żeby czy to architekturą, czy też kolorystyką nawiązać do tytułu jaskini, aby to jakoś dodatkowo mm, nadawało klimat danemu poziomowi. No tutaj jak widzimy, Robert już sobie poradził z wszystkimi diamentami. Zabił też motylki. Teraz mu pozostało tylko bezpiecznie dojść do wyjścia, natomiast duszki mu tutaj skutecznie utrudniają to zadanie, ale mam nadzieję, że mu się to zaraz uda. O, już tutaj na dole miejsce się zwolniło, więc voila, udało się. Sporo czasu zaoszczędził, co przełoży się na też i niemałą ilość punktów. No dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobało. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.